Kilka tygodni temu ruszyły prace przy rozbudowie kompleksu szkolnego w Łękawie. Już w sierpniu oddane do użytku mają być łącznik i pomieszczenia dydaktyczne. Natomiast w dwa tysiące trzynastym roku uczniowie skorzystają z pełnowymiarowej sali gimnastycznej. Zimowa aura jak na razie jest wyjątkowo łaskawa i pozwala prowadzić regularne prace budowlane. Nic więc dziwnego, że efekty widać gołym okiem.
Można się pochwalić, że w przeciągu miesiąca powstały po prostu od ziemi. Jesteśmy na etapie murów, zaczynamy szalunki, także idzie to nie tak źle.
Z takiego tempa prac zadowoleni są przede wszystkim uczniowie i nauczyciele. Dla nich szybki finisz budowy to perspektywa nauki i pracy w doskonałych, przyjaznych warunkach.
Dużo zmian, dużo zakupów i, i dużo pracy, ale myślę, że to bardzo ciekawa i fajna praca, bo no, coś nowego nam wprowadza. Na pewno środowisko się rozwija, uczniowie mają lepszą bazę, lepszy dostęp. Myślę, że nie tylko dla mnie, ale dla całej społeczności jest to super prezent, a przy okazji fajne doświadczenie.
Część gimnazjalna będzie dwupoziomowa, złoży się na nią wiele przestronnych, wysokich na ponad trzy metry sal dydaktycznych.
No i tak, no tak jak powiedziałem, tu magazynek, jeden, drugi.
Między obecnym budynkiem szkolnym a nowym kompleksem zaprojektowano specjalny łącznik. Nie mniej imponująco zapowiada się sala do zajęć gimnastycznych.
Z tej strony musimy tutaj zrobić po prostu trybunę, którą nie mamy jeszcze w części, po prostu musimy to zrobić od strony konstrukcyjnej, a więc to, co tutaj widzimy, te skosy, to powstaną trybuny.
Aha.
No i tak, wejdźmy może dalej.
Bo to jest ściana łącząca y, y, część wykładową, tak, z salą gimnastyczną, dobrze.
Tak, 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 tak. Tutaj będą pomieszczenia jakieś tam gospodarcze, jakieś tam magazynki, po prostu pod trybunami, tak?
Jaka jest powierzchnia sali gimnastycznej?
Jest to powierzchnia sześćset pięćdziesiąt metrów kwadratowych.
No to kawałek budynku.
sześćset czterdzieści sześć dokładnie.
Dobra.
No są to wymiary trzydzieści pięć na osiemnaście plus cztery metry po prostu trybuny, no nie?
Kapitalnie. Warto wspomnieć, że z nowej infrastruktury skorzystają nie tylko uczniowie, ale i mieszkańcy. W budynku przewidziano na przykład siłownię, a nowoczesne sale mogą posłużyć za miejsce zebrań sołeckich.
Wszyscy bardzo się cieszą z tego. Ta inwestycja była planowana podobno od wielu, wielu lat i mieszkańcy już nie wierzyli, że to jest realne. Tym bardziej, że teraz będzie i gimnazjum, i będzie naprawdę duża, pełnowymiarowa sala gimnastyczna.
Rozbudowa kompleksu szkolnego w Łękawie to jedna z największych tegorocznych inwestycji prowadzonych w gminie Bełchatów. Jej koszt to około trzy miliony złotych.